Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.8 moda, który się nazywa Dalek Mod i przenosi nas na różne planety, gdzie są jakieś takie stwory, które występują w Doctor Who, czy jakoś to się tam nazywa. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. Teraz sobie pobierzemy i Dalek Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę, tutaj mamy krótki filmik przedstawiający, co w tym właśnie update'cie 40 będzie. Tutaj są opisy różne, także możecie sobie tutaj poklikać, dowiedzieć się co i jak. No a nas interesuje oczywiście sekcja Downloads. Zatem tutaj, jak widzicie, mamy download 1.8, czyli na Minecraft 1.8, czyli tutaj klikamy na to czerwone i stąd pobieramy moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są jeszcze nam potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.8. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.8, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 561. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 561 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.8. I uwaga, w filmiku 561 ja instaluję Forge'a z końcówką 1245, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w dniu, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki 1450 i na taką właśnie wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję Minecraft 1.8 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowany, to instalujemy. Co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods. Zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher, no i czekamy. I czekamy jeszcze chwilę. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1450. Klikamy play i czekamy sobie dalej, aż nam się tu wszystko pouruchamia. To zawsze chwilę zajmuje. Hopsia, hopsia, o, już się haczy mysz, więc pojawia się okno. No i jest logo Mojanga i pracujący Forge, który właśnie nam tutaj różne rzeczy instaluje dotyczące właśnie gry. Coś tam loaduje, coś szuka, coś kombinuje jak może. Renderuje, loaduje, inicjalizuje. Co jeszcze tutaj nam będzie robił? Już drugą fazę nawet. Pukaj w to, pukaj, puk, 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 puk. No, hopsia, hopsia dalej. <clears throat> Sorry. No i mamy kompletne. O, i tutaj nam już się pojawia właśnie logo Dalek Mod i jak widzicie, jest strona startowa zupełnie inna. Jak klikniemy na to, od razu wchodzimy na single player. Jak klikniemy na to, to na multiplayer. Tutaj klikając jest jakiś story mode, który dopiero będzie. Tutaj mamy options. To jak wejdziemy w to, to tutaj mamy normalnie te wszystkie nasze ustawienia gotowe. Znowu nam się ustawiło na single player. Jeżeli chcemy stąd wyjść, to przesuwamy, o, tutaj musimy znaleźć krzyżyk i wtedy tutaj stąd wychodzimy. No ale my chcemy wejść na single player, to gdzie to było? Tutaj. Hops tu i wchodzimy single player i gramy w naszym wybranym świecie. I nam się pojawia nasz wybrany świat. No jesteśmy w naszym świecie. Klikamy E jak ekwipunek i tutaj mamy mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy z tego właśnie Dalek Moda. No i najśmieszniejsze to jest to, że jak naciśniemy na tę budkę, która jest najistotniejsza w tym wszystkim tutaj, to niestety nie pokazuje, jak naciśniemy, trzymając strzałkę nad tym, klikam R jak robak <clears throat> i nie pokazuje nam się receptura craftingu. Szukamy innych budek. Tutaj jest <clears throat> budka, która się nazywa default i klikamy nad nią strzałkę, trzymam strzałkę nad nią, klikam R i też nam się nie pokazuje, jak ją zbudować. To jest właśnie budka, którą my potrzebujemy. <clears throat> Tu jest klucz do tej budki, też nie pokazuje nam, jak go skraftować. Zatem po prostu musimy sobie pobrać z NEI lub też jak ktoś ma too many items. Nie widzę innej możliwości, czy po prostu game moda sobie włączyć. O właśnie, tutaj sobie włączymy creative. Jest to wszystko tutaj też. <clears throat> Także sobie po prostu budkę musimy niestety pobrać właśnie z Creative, bo inaczej jej nie można skraftować. Przynajmniej na razie, może to będzie poprawione. Ok, klucz sobie od razu też weźmiemy. No i cóż, i ej, sobie postawimy budkę, mamy budkę. O, nawet klucz nie jest potrzebny, możemy sobie wejść i się przemieścić do czegoś takiego, jakieś centrum operacyjne. Już któryś raz instaluję tego moda, pokazuję instalację tego moda, ale cały czas nie wiem, o co chodzi. Tutaj jak wiem, że jak się kliknie tutaj, to dematerializuje się nasza budka, czyli że już jej pewnie nie widać w tym naszym świecie, gdzie byliśmy. No i tutaj nie można wyjść stąd. Ale z kolei jak zrobimy z powrotem, to nam się rematerializuje i tutaj już będzie można wyjść, ale jeszcze chcę zobaczyć, tutaj gdzieś widziałam na filmiku, na tej stronie, z której pobieraliśmy, że jak się tu kliknie, o, to tutaj można różne rzeczy, o, tu na inne planety chyba można się przemieścić, ale jak? To powiem szczerze, że nie mam pojęcia, zatem nie wchodzę, bo jeszcze coś zepsuję. Dobra, wychodzimy stąd. W każdym razie, a jeszcze tutaj też widziałam, że sobie schodzono tu na dół i tutaj były skrzynki, a tutaj nie ma skrzynek. To ciekawa ciekawostka. Ciekawe właśnie, może po kliknięciu w coś tam nam się pojawią te skrzynki. Pewnie jakiś klucz do tego jest. No nie ma skrzynek, zatem myślę, że jakoś dojdziecie do tego, jak to zrobić. W każdym razie ja sobie stąd już wychodzę. Jak widzicie, ups.
Skrzynka nam się zrematerializowała, ale nie bardzo jakoś. Ups. Nie ma jej. No dobra, no ale w każdym razie... O, tu jest. <laughs> Ciekawe. Ciekawe, może to tym kluczem trzeba sobie tutaj... O, teraz się pojawiła. Czyli jak widzicie, mod działa, tylko trzeba wiedzieć, o co w nim chodzi. Nie crashuje się, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.